To bardzo niszczy związek miłego faceta. Co to takiego? Są to oczekiwania. Nie tylko związki miłego faceta, ale również innych ludzi, wszystkich, których tych problem dotyczy. Jeżeli mamy oczekiwania w stosunku, za duże oczekiwania w stosunku do drugiej osoby, to tak naprawdę ta osoba staje się naszym niewolnikiem, bo my chcemy, żeby ona robiła tak, jak my tego chcemy, tak jak mamy to, co mamy w głowie. Na przykład mamy pewien plan, pewien sposób myślenia i myślimy, że wszystkie osoby powinny do nas się podporządkowywać, a jeżeli się nie podporządkują, to my czujemy się źli, sfrustrowani, wykorzystani. Dlatego im więcej mamy oczekiwań w stosunku do innych ludzi, jeśli chodzi o relacje, to później cierpimy. Dlatego warto się nad tym zastanowić. Pozdrawiam.